No cóż, nadszedł ten dzień, że próbujemy to wskrzesić. Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zdmuchnąć?
No.
To zdmuchnę. Nie ma niebieskiego. Aha, dobra.
No, bo to właśnie sobie zrobiłem.
<laughs> Już się zaczyna, kurwa.
Ale pajęczy.
No bo tu ile to rok stało? Z kolegą Waldkiem
O-ringi.
zbieramy, próbujemy złożyć to, czego się nie dało złożyć.
Przez tyle czasu. Dobra, o-ringi.
Przez tyle czasu. Mamy oryginalne chińskie rękawiczki, co nam pomoże w pracy.
No jak nie będą pasować o-ringi, to tu rękawiczki wsadzimy.
To rękawiczki wsadzimy.
Będzie...
Ta V8 czekała ile? Prawie 2 lata na to, żeby ją ruszyć. Ale to wszystko moja wina. Z przygodami, o których wolę nie mówić. <laughs> Na razie tutaj wlałem na start olej 5W30, ale tylko żeby go żeby popracował, jeżeli w ogóle ruszy to wszystko. I potem wlewam docelowy olej, jaki tu zawsze stosuję, czyli 5W50. Waldi! A może być taki nożyk, czy nie bardzo?
Może być, poczekaj jeszcze sobie rurkę.
Nadszedł ten dzień.
Nie wiem, czy dać tu silikon, czy nie.
Przyjaciel Waldek już tutaj założył pięknie pompę.
No tak, ale... Tak.
<laughs> A tak ma wyglądać układ pasowy pasów. Tu mamy blokady z Allegro po to, żeby odkręcić, ale też żeby przykręcić. Dasz pokręcić?
Dobrze dokończ.
To co, próbujemy? A, to ja to Waldek nagrywam, bo kurwa nie wiem, czy coś wybuchnie, czy nie.
Kurczę, lepiej wyjdę, bo ty jak pojedziesz, to mnie jeszcze zabijesz.
No nie pali na wszystkich. A która strona nie chodzi? Cholera wie. A odepnę przepływkę. Chyba żyje, kurwa.